Nigdy nie sadź tych królewskich moreli w swoim ogrodzie, bo po prostu zasadzenie jednej sadzonki sprawi, że za miesiąc będzie pełno owoców. To nie są zwykłe morele, lecz królewskie morele, które zachwycą od pierwszego kęsa. Pojedyncza jest wielkości pięści, trzy ważą około pół kilograma. Złocista skórka kryje soczyste wnętrze, a pestka lekko odpada. W momencie ugryzienia sok spływa między palcami. Czysty, słodki, bez śladu kwaśności. Nawet pestka jest słodka. Smak jest wielokrotnie intensywniejszy niż zwykłych moreli. Gdy dojrzewa, zapach unosi się na 10 kilometrów, a każdy przechodzień chce podążać za tym aromatem. To także bezproblemowa odmiana, samozapylenie gwarantuje obfite zbiory, które nie mieszczą się w koszykach. Wytrzymuje ekstremalne temperatury do minus 38 stopni Celsjusza, przetrwa mroźną zimę na północy i upalne lato na południu, nie przejmuje się rodzajem gleby. Uprawa jest prosta, wystarczy posadzić, podlać, a już w tym samym roku będziesz mieć pełne drzewo owoców. Gdy spadną na ziemię, nie staną się miękkie ani nie zgniją, zachowując świeżość. Owoce pełne są witamin i minerałów, dobre dla starszych i dzieci. Jednorazowe posadzenie zapewni świeże zbiory przez lata. Teraz to najlepszy sezon na sadzenie i wysyłkę, więc jeśli chcesz, żeby twoja rodzina skosztowała tej słodyczy, posadź drzewo już dziś. W tym roku będziesz się delektować.